Coś, co zawsze mówię, taki mój ogólny przekaz, czyli dbajmy o nasze ciało. Nasze ciało jest warte miliony. Sama tutaj trochę żartem, że sama wątroba na czarnym rynku kosztuje około czterysta tysięcy, więc podchodźmy do tego naprawdę z dużym szacunkiem. Jednocześnie nasze ciało jest naszym jedynym domem, w którym będziemy mieszkać całe życie, więc podchodźmy do niego z szacunkiem, z czułością, z troską. Posty w kontekście właśnie cofania wieku biologicznego jest kilka elementów, które na to wpływają. Jest takie zjawisko jak zjawisko hormezy, czyli zjawisko lekkiego stresu podprogowego, który nie będzie miał negatywnego skutku na organizm, tylko mechanizm ten będzie pozytywnie wpływał na organizm stymulująco, powodując pewną ekspresję genów odpowiedzialnych za przetrwanie, co przynosi efekty takie, że organizm zaczyna walczyć z czynnikami chorobotwórczymi, jest na nie bardziej odporny, no i też walczyć ze starzeniem się. Więc czynnik hormezy działa w ten sposób. Ta hormeza zachodzi również w mitochondriach, czyli w takich naszych organelach, nazywa się to mitohormeza, naszych organelach, które ja tutaj porównuję do elektrowni atomowych. Są to elektrownie, które nam produkują energię, ale powodują, produkują też odpady, wolne rodniki. I ta mitohormeza wpływa na nasze mitochondria w ten sposób, że one zaczynają się uszczelniać, zaczynają produkować energię bardziej efektywnie, czyli z mniejszych ilości paliwa produkują większą ilość energii. Powoduje to to, że nasza ekspresja genów odpowiedzialna za podwyższenie energii zaczyna się intensyfikować. I właśnie w ten sposób posty podnoszą poziom N A D, czyli mamy niski poziom energii we krwi i następuje ta, to zjawisko mitohormezy i ekspresja genów odpowiedzialnych za podniesienie energii we krwi, czyli między innymi jest to właśnie koenzym N A D. W postach zachodzi produkcja energii poprzez zjadanie siebie. Ja zawsze się śmieję trochę, że mamy na sobie kilka kujawskich, czyli tej energii na sobie mamy bardzo dużo i organizm po nią sięga bez problemu. Ale w tej tkance tłuszczowej są rozpuszczone też toksyny. Wątroba usuwa toksyny, ale wątroba jest tylko menadżerem toksyn, menadżerem usuwania toksyn, czyli wątroba decyduje o tym, gdzie te toksyny będą usunięte, czy przez masę kałową, czy też przez mocz, czy też przez pot, czy właśnie zostanie te, zostaną te toksyny zmagazynowane w tkance tłuszczowej, gdy wątroba nie będzie w stanie tych toksyn usuwać. I no, co się niestety dzieje cały czas. Ja tutaj mówię, że narasta praca biurokratyczna, tak jak, jak siedzimy przed biurkiem, narasta praca biurokratyczna, wątroba nie jest w stanie jakby na bieżąco obrobić się z tą pracą i zbiera pewną część tej pracy i wkłada, można powiedzieć, w tkankę tłuszczową.
tak żeby no, te toksyny nie krążyły we krwi. W tkance tłuszczowej ta, te toksyny są w miarę szczelnie zamknięte, oczywiście nie chcemy ich mieć w sobie, więc warto je usuwać. I w trakcie postów usuwamy je poprzez aktywację tkanki tłuszczowej do tworzenia energii, co jest bardzo pozytywnym aspektem. Autofagia jest to proces samozjadania. Ona dotyczy również właśnie tkanki tłuszczowej, to jest właśnie ten proces i przez to również tłuszczaków, czyli zmian nowotworowych. I po około trzech dniach postu zachodzi taki proces tak zwanej autofagii zależnej od chaperonów, czyli autofagii, która też bierze pod uwagę białka, źle pofałdowane, źle zbudowane białka. No bo niestety w naszym ciele jest tak, że nie wszystko jest idealnie zbudowane. To jest trochę jak z fachowcem, że on przychodzi, stara się, no ale zawsze jest jakieś niedociągnięcie, trochę jest nierówno i w naszym ciele tak samo to wygląda. I ta autofagia przychodzi jak taki nadzór budowlany i mówi, no halo, halo, tutaj trzeba poprawić, tutaj trzeba to wyrównać i trzeba to usunąć, yy, zmieńmy to. I yy, to jest bardzo cenne, zachodzi to po około właśnie trzech dniach postu, zachodzi ten proces yy, dotyczący też białek. Wtedy po około trzech dniach mamy całe spektrum działania autofagii na wszystkie tkanki. Tkanki również nowotworowe, takie jak mięśniaki, bo wtedy właśnie to dotyczy mięśniaków, włókniaków i innych guzów litych, więc jest to bardzo cenne, żeby przedłużać ten, ten proces postu do właśnie trzech dni, bo po około trzech dniach, w zależności też od czy jest aktywność fizyczna na przykład, po około trzech dniach się ten proces aktywuje na wszystkie typy komórek. Jak się przygotować do postu? Jak w tym właśnie dokumencie, który przekażę, tam będzie po lewej stronie a propos badań, które należy wykonać przed postem, tak żeby uzupełnić swoje niedobory. No bo jak to jest, że u niektórych posty wywołują fajne efekty, fajne procesy się dzieją, ludzie się czują świetnie po postach, a u niektórych niekoniecznie, mają bóle głowy, drgawki, czują się fatalnie, wychodzą z postu, czują się jeszcze gorzej. No jak to jest? To zależy głównie właśnie od niedoborów, no bo wita- niedoborów witamin, minerałów. Witaminy są trochę bagatelizowane, a definicją witaminy jest to, że jest to związek chemiczny, który nasze ciało potrzebuje, a nie jest go w stanie samo wytworzyć. Więc no, musimy go, je dostarczyć, te witaminy i minerały dostarczyć z pożywieniem, a w trakcie postów przerywamy żywienie, więc pogłębiają się te niedobory. A niedobory, no niestety zaawansowane niedobory prowadzą często do chorób. Ja zawsze z moimi pacjentami jak rozmawiam, to nie ma rozmowy o postach, dopóki nie będzie uzupełnionych niedoborów, więc nie można zaczynać postów z niedoborami, bo jest to po prostu niewskazane, niebezpieczne, no wręcz będzie szkodzić. Więc w tym dokumencie po lewej stronie będzie opisane zakresy referencyjne, znaczy takie zakresy, które zachęcam, żeby mieć. Oczywiście cała ta rozpiska to jest rozpiska informacyjna. Warto się skonsultować, nawet trzeba się skonsultować ze specjalistą, z lekarzem, szczególnie jeśli masz jakieś zdiagnozowane choroby, Najlepiej sobie wydrukować tę rozpiskę, pójść sobie z taką rozpiską do specjalisty, do lekarza, powiedzieć, chcę przeprowadzić sobie takie rzeczy, czy możemy zrobić to, to i to, jak do tego dojść, czy to jest dla mnie bezpieczne, czy to jest dla mnie dobre. Do tego serdecznie zachęcam. I warto się trzymać wtedy tej rozpiski, bo tam jest opisane, jak wejść, w, jak się przygotować do postu, wejść w post i jak z niego następnie wyjść, bo to jest bardzo ważne, jak wychodzić z postów. Teraz chwileczkę opowiem o tym, jak ja prowadzę pacjentów, jak, jak wygląda ta adaptacja. Na początku warto się zaznajomić z tą rozpiską i zacząć stosować te wejście w post, no, jednodniowy post wodny i wtedy to wyjście z postu, czyli nauczyć się wchodzić i wychodzić z postu, tak żeby nie było to drastyczne, żeby nie rzucić się na tabliczkę czekolady, żeby nauczyć się to robić płynnie, żeby, żebyśmy po prostu potrafili to, to prowadzić. Czyli ja zachęcam do takich postów jednodniowych, nauczyć się tego procesu i zrobić sobie takie dwa, trzy posty. Następnie przechodzimy do postów tak zwanych białkowych, gdzie zachęcam do tego, by wejść w post na trzy dni, ale z białkiem, około czterdziestu do osiemdziesięciu gram białka z na przykład kolagenu, tylko czystego kolagenu lub białka z grochu czy białka z konopi. I takie białko sobie popijamy w trakcie tych pierwszych postów. Można powiedzieć, odcinamy te działanie na, działanie na białka w naszym, w naszym poście, ale pracujemy bardzo mocno z tymi toksynami zgromadzonymi w tłuszczach, a to jest bardzo dużo pracy, które powinniśmy wykonać. I po dwóch, trzech takich postach yy, dopiero tak naprawdę organizm się zaadaptuje, przyzwyczai się do tego, zrozumie, że to jest aha, to jest fajny moment, żebym posprzątał. To nie jest tak, że będzie, jest niebezpieczne, że umrzemy, tylko to jest moment sprzątania, moment, gdy ja się optymalizuję. I mm, wtedy dopiero rozpoczynamy posty trzydniowe, czyste, wodne, y, oczywiście z tym wejściem i wyjściem i tak dalej, to wszystko będzie opisane. Na koniec chciałbym opowiedzieć o takiej krótkiej historii mojej pacjentki, teraz aktualnej, z którą prowadzę już ten proces jakiś czas. Uzupełniliśmy sobie oczywiście niedobory, przygotowaliśmy się do tego postu, robiliśmy sobie te posty adaptacyjne, czyli te jednodniowe, później te białkowe i robimy, robimy już kilka postów tych trzydniowych. I u tej pacjentki ona miała zdiagnozowane torbiele na tarczycy, niedoczynność też tarczycy i wiele innych rzeczy również, ale tutaj chciałem się na tym skupić. I będąc u lekarki, ta lekarka patrząc w gardło stwierdziła, że nie ma zwężenia przełyku, nie ma zagrożenia, nie będziemy robić operacji, proszę brać leki, proszę obserwować, czekać na chorobę, tak, że czekamy, obserwujemy i czekamy na chorobę, że to jest taki system zarządzania chorobą. Zamiast trochę leczenia, to trochę zarządzania chorobą. Czekają na chorobę i nią po prostu zarządzają. I u tej pacjentki, ona po tych wszystkich postach w pewnym momencie przyszła do mnie i powiedziała: Panie Macieju, łatwiej mi się, mam wrażenie, że mam luźniej w gardle, łatwiej mi się łyka duże tabletki, bo tam takie na przykład omega trzy były duże, miała z nimi trudność, a teraz jest łatwo mi je połykać, łatwiej mi mówić, łatwiej mi się oddycha, Jakby czuję, że jest luz i ja słysząc coś takiego, no to od razu chcę potwierdzić. Zrobimy sobie teraz U S G, zaraz jesteśmy na etapie potwierdzania właśnie tego, czy te torbiele zostały wchłonięte. No bo prawdopodobnie właśnie tak. Nie pomijając fakt, że oczywiście zrzuciła masę ciała, dotrawiła, wszystko lepiej trawi, poprawiła swój wygląd, no to, to oczywiście są elementy całej pracy, ale też właśnie post.